Siemanko, widzowie, w tym odcineczku jest dwudziesta druga godzina już prawie, ale w tym odcineczku będziemy grać Dash w Stumble Guys. No, w Stumble Guys ma pięć procent. Stumble Guys gramy na Block Dashu, niezwyczajny Block Dash, tylko wszystko robimy na ostatnią chwilę, czyli będziemy cały czas praktycznie na końcu siedzieć i na końcu wszystko robić. Więc będzie mega ciężko, ale dobra, trzeba się postarać. Dobra, my gramy na boty oczywiście, więc to będzie... Wow, to jest ciężko jest. To jest taki save. Wow, dobra. I tak się źle ustawiam specjalnie. To już jest taki, to wygląda jak save. <laughs> Dobra. Let's go. <gasps> Odpadłem? Wi wi widzieliście? Zablokowali mnie typy. Widzieliście? Typy mnie zablokowali. Nie, tak nie wolno. dziesięć osób daje, bo mnie typy zablokowali. Jakichś czterech typów mnie zablokowało normalnie. No nie, no to jest oszustwo, po prostu mnie blokują typy. Jak ja miałem coś zrobić? Jak ja normalnie chciałem nawet przed tym się być tak ustawiony do tego i na końcu być, a oni mi nie dali iść w żadną stronę normalnie. Tak się pchali z jednej, jeden z drugiej, trzech, trzy, a nie wiem, czy tam z pięć osób siedziało sobie. Dobra, blok, blok, darza, darza. Ej, dobra. Let's go. Dobra. Nie, ja się boję, nie, nie, no. No. Ci idioci mnie przesunęli i przez to nie mogę zrobić na ostatnią chwilę. Przepraszam, że nie zrobiłem na ostatnią chwilę, bo mnie goście przesunęli. Bum. Jest taki safe na bloga, bloga. Darza, darza. Ej. O nie, nie lacz. Nie. Pum, pum. I pyk, pyk. O nie, nie, nie. Nie. A, ja. Przeze mnie gościu odpadł. Co? Co ja zrobiłem? Jak mnie typy poblokowali normalnie. Tak mnie typy poblokowali. Ja nie wiem. Ej, dobra, widzę, trzeba być trochę cicho. Dobra. Ej, ten gość jest dobry.
Ej, przeze mnie gościu odpadł. Bo miałam robić na ostatnią chwilę, jakbym mu to wcześniej robił, to on by przeszedł. No gościu dobry był. Nawet nie wiem, jak on przez te kolce przechodził. Kto niby boty. Na boty się grało. Ale w sumie to była prawdziwa osoba, no. Zbagowało się, jak tak się zbagowało, to ja się boję, widzowie, że teraz mnie nie wczyta, ale dobra, let's go. Dobra. Czerwony skin. Widzowie, napiszcie w komentarzu, jakim skinem mam grać w następnym odcinku. Po prostu nie jakim dokładnie, tylko po prostu legendarny, epicki, yy, nie wiem, yy, nietypowy, rzadki. I posłucham tylko, widzowie, ten komentarz, ten, który będzie pierwszy, a fajnie. Fajnie, zrobię na ostatnią chwilę. Będę, zobaczę tylko ten komentarz się będzie liczył, który będzie na początku, który będzie pierwszym komentarzem i wtedy będzie legendarny, epicki lub rzadki lub nietypowe lub yy, lub yy, zwykły. Pum! I robimy save'a. Nie, ja nie, wyg- nie, nie wytrzymam. Ten gościu mnie przesunął trochę. Ej, dobra, pooglądamy, bo jestem ciekawy w ogóle, ile wytrzymają. Wytrzymają. Co się stało za typ? A fajnie, dobra, już każdy odpada. Pewnie nikt tam nie wygrał. Jestem pewien, że nikt nie wygrał. Na pewno. Nie ma zwycięzcy. Messi Nurek dyskwalifikuje Argentynę i Francję też. Nie no, Messi Nurek, ale za co jestem nurkiem? Nie jestem nurkiem, nie nurkuję. Konie nurkujesz. Dobra, let's go! Widzowie, dobra, wczytywanie. Ten film nie będzie aż taki długaśny, widzowie, tak jak inne, nie będzie trwało z dziesięć minut, więc jeszcze jest dwie gierki, trzy maksymalnie. Bo to blok też to króciutka, fajnie. Bo było sto dwadzieścia siedem pingu. Nie, nie. Nie wiem, co ja robię. To, to mogło być takie ryzyko. Y? Bum.
Pyk. No! Zapomniałem, że nie mogę skoczyć wtedy. Ja nie mogę, nie wytrzymam z sobą. Zapomniałem, że nie mogę skoczyć. Jestem debilem, widzowie. Jestem debilem. No po prostu grać jak debil to polecam poradnik. Poradnik. Gramy jak debil, grasz jak debil, masz grać jak debil. Ale widzowie, pamiętajcie o zostawieniu łapki i subskrypcji na moim kanale. Jeśli robimy sto subskrypcji, to nie wiem, co ja zrobię, ale wtedy, na pewno tyle nie lubicie, wtedy stworzę godzinowy film, jak gram w mega dużo gier. Godzinowy film lub film na żywo. Nie wiem, czy będzie się dało, bo chyba w sumie od tysiąca subskrypcji niestety. A, o nie! Hu, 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 hu. To się odpadł? No jest. Jedna osoba odpadła. Bum. Dobra, let's go. O nie, nie. O, patrzcie widzowie, jak się gra. Pyk, ja takie save robię. A. Pum. Ja nie mogę, nie mogę. Nie, nie wystarczyło mi. No nie. A fajnie, ciekawe ile oni wytrzymają. Za chwilę będą te klocki pewnie inne. A teraz już odpadnie. Ciekawe, czy by jeden... O, nikt by nie przeszedł tych, tych, tych. Chyba, że ktoś by, nie wiem, co musiał zrobić, ale dobra. Let's go! Spróbuję zrobić ten trik. Mm, dobra, to jednak chyba go nie popróbuję, jak będę miał lagi. Spróbuję go, wiem, że to ma być na ostatnią chwilę, ale tak muszę go spróbować. Po prostu muszę. Tylko nie wiem, czy ja się spalę w laserze. Raz się ustawię, bo już nie będę chciał. I potem od razu na końcu sobie ominę wszystko jest. Dobra, let's go. Dobra, widzowie, let's... Yy, fajnie. Naprawdę fajnie, że mam trzysta pingu, no trzysta. A jeszcze gorzej, tak? No nie mogą, oni mnie są jeszcze teraz przesuwać, będą mnie cioty.
A nie wyszło mi, ja tego nie umiem. I tymczasem, widzowie, jest ostatnia runda, więc trzeba tym razem to wygrać. Bo ja chyba nawet żadnej gry nie wygram. Możecie sobie cofnąć i napisać w komentarzu, czy wygrałem grę. Chociaż jedną oprócz tej, bo to może wygram, to przypnę wam serducho. Każdemu przypnę, kto napisze jakiś komentarz, bo ja próbuję przypinać serducha, ale ja mam tak dużo filmów, że wszędzie mogą być film, jakieś komentarze, a ja mogę niektórym nie dać, bo po prostu tych filmów mam mega dużo i nie muszę chciałbym tak spać trzy godziny chyba. Tak siedzieć na tym. O nie, nie. Ej, nie. Wy cioty. Ej, teraz kogoś muszę uderzyć stąd. Czy kogoś jakoś zwalić. Typu. No, wy typy. Żeby ktoś przeze mnie nie wygrał. No, dobra, dobra, dobra. No nie, no. Niech ktoś się jakoś zablokuje. No nie. Fajnie. Teraz save. Chciałem save'a zrobić. Każdy odpadł. Fajnie, to nie wygrałem gry. Bo ja, bo ja się pobawiłem i chciałem specjalnie save'a zrobić, ale coś mi nie wyszło. Coś mi nie pykło. Dobra. Trzymajcie się. Na kolejny odcinek wpadajcie, łapka, subik się należy. I elo, eluwa.